Cześć, witajcie, jestem Fatrix, a to kolejny <clears throat> odcinek z LEGO Władcy Pierścieni na moim kanale. Eee, w sumie nie za bardzo pamiętam, na czym skończyliśmy, bo <laughs> trochę dawno w to nie grałem. Ale jakoś damy radę. Idziemy tutaj. Eee, dwieście siedemdziesiąt kasy. Nie pamiętam, czy w tej grze to było dużo, czy nie. W innych grach LEGO, z tego co tam pamiętam, to, to nie była jakaś bardzo wybitna suma, ale zbierze się. O, co to za mandragora? A to jest trampolina. Wow. <laughs> Ha. Zdobyłem klocek tak, tak totalnie przypadkowo. Już mogę się ruszyć? Dobra, <laughs> nieważne, lecimy tym. <clears throat> Tu ktoś chce.
I've heard of a wonderful object called the Mithril Tinderbox, which lights fires with a charming fireworks display. If you forge me one, I'll reveal to you the secret of invincibility.
Okej, brzmi ciekawie. Zadanie odblokowane. Brzmi ciekawie, naprawdę. A, tu nic nie ma. <clears throat> Chodź, Frodo, idziemy. Idziemy dalej. W sumie nie wiem, gdzie idziemy, ale idziemy. <clears throat> Wow. Eee, elficki płaszcz poproszę. Może tak będę mógł wejść? Eee, nie. Nie ty. Wróć. Gollum. Czy nie mogę wybrać Golluma? A czekaj, mogę e, obrócić się. Kto tu może wejść? Ten poziom nie może zostać odwiedzony, dopóki wzrok Saurona się nie... się nie odwróci. A! Dobra. Bo teraz tymi muszę sprawić, żeby Sauron gdzieś indziej patrzył. Dobra, ma to sens. <laughs> Ma to naprawdę duży sens.
Riders of Rohan! What news from the Mark? We are friends of Rohan and of Theoden, your king.
Saruman has poisoned the mind of the king and claimed lordship over these lands.
We track a party of Uruk-hai westward across the plain. They've taken two of our friends captive.
The Uruks are destroyed. We slaughtered them during the night. May these horses bear you to better fortune than their former masters. Farewell.
<laughs> Ale te tańczyli synchronicznie. Mm, dobra, Legolasie od razu. Strzelaj w to. Dobra, co my tu mamy do zbudowania? Żeby wejść do góry i... Y, Gimli, chodź tu. O, dobra. Co to jest?
It's one of their wee belts.
Jeden z ich pasów. A, to rozbicie tych głów nic nie daje. A, to ten musi. Aragorn, podnieś to w takim razie. Wow, to ja mogę zbudować te głowy? A, mogę je z powrotem zbudować po tym, jak je zniszczyłem. Wow. Niesamowite. Ale się czołga.
A hobbit lay here, and the other.
<clears throat> Dwóch hobbitów żeś znalazł. Gdzie ty mnie prowadzisz? Tutaj. Do czego ty mnie prowadzisz? O. Okej. Zakładam, że linę ma ten tutaj. O, nie trafiłem.
Albo nie. Albo tak. <laughs> Ale bi- można bić liną. Tu jest łopatka potrzebna, żeby to wykopać. <clears throat> A, to znowu tropienie time.
They crawled. Their hands were bound.
Skrępowane. A to jest toporek tym razem. Gdzie to? Tutaj, o.
Their bonds were cut.
Więzy przecięto. Co jest? Ale sowa. Weź łuk. Ale sowa. A, ty nic nie robisz więcej.
They ran over here.
Biegli tędy. Gimli! Kolejny pasek. Joink.
They were followed.
Mhm. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy tak w ogóle. O, tutaj, dobra. N... A, tu przejście dalej.
These tracks lead away from the battle. Into Fangorn Forest.
Fangorn, what madness drove me there?
Okej. Lecimy dalej. A, przez to się da przejść normalnie. Ją. Orkowie. Marchewkami rzucą. Ale ogólnie łatwo z nimi.
Lecimy dalej. Dobra, tu jest potrzebny Frodo z tą lampką swoją. Okej. Bum, załatwiony. Przechodzimy tędy do góry. Tu jest Legolas potrzebny. Czy inny elf z łukiem po prostu. O, dobra, budon-, budowanko. <clears throat> Na, na, na drzewa Pippinie, o. Drewniana zbroja. Wow. Ale zbroja.
He's gone.
Drzewiec.
You don't understand. We're hobbits.
Uuu. Ale... Ale drzewcem jesteśmy. Czekaj, bo zapisać nie mogę. Dobra, drzewiec, idziemy. Czekaj. A, to sam jest potrzebny, dobra, nieważne. <clears throat> Ale to jest maszyna do zarabiania hajsu. Okej. O nie, ogień. Zakładam, że drzewiec nie lubi ognia. Za pierwszym razem.
A, ty nie możesz skakać, ale ty sobie po prostu wejdziesz po tym. Dobra, nie ma problemu. Ło. A, chwilę. To tam jest skrzynka. U, mogę ciebie podnieść. Ja bym się wrócił po kamień. I sprawdzić, czy mogę trafić tam tą skrzyneczkę. Chodź, kamień. Chyba nie mogę. A szkoda. <clears throat> No to znowu sam musi tą łopatką swoją pomieszać. A, dobra, mamy cię przenieść, no tak. Chodź tu. Ale drzewo ścina. Okej, dobra, co my tu mamy dalej? <clears throat> Kaczkę? Czy co to tam jest? A, wodę. Może być i woda. Dobra, wracamy tu. Światło widzę. Idź do światła. O, to było, to nie było takie trudne. Nowe postacie odblokowane. Dostępne do kupienia. Aha, czyli nic nie odblokowanego nowego. <clears throat> No dobra. No tu kasy dziewięćdziesiąt procent. No, prawie. czterdzieści pięć tysięcy.
Okej. Drewniana zbroja, tutaj, prawda, item kolejny. Klocek za poziom ukończony. I kontynuujemy tryb fabularny oczywiście. <clears throat> Zobaczymy, co tutaj dalej nas spotka.
These are strange tracks.
The air's so close in here.
The White Wizard approaches. Do not let him speak. He will put a spell on us.
You are tracking the footsteps of two young hobbits.
Where are they?
They passed this way the day before yesterday.
Who are you? Gandalf.
I am Gandalf the White. And I come back to you now. At the turn of the tide, Sauron will use his puppet Saruman to destroy Rohan. War is coming. Shadowfang. He's the lord of all horses and has been my friend through many dangers. We must travel to Edoras with all speed.
Szczerze, to ten Gandalf wygląda identycznie jak Saruman. <laughs> A tutaj mogę tylko tym być. A mogę, dobra. <clears throat> Gandalf, lecimy. A, dobra. E, tam już pójdziemy sobie później, w razie czego jakby to była kolejna misja. E, dobra. E, w takim razie ja się z wami żegnam i tam do środka pójdziemy już w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się, cześć!